Ona na przykład Chloe, no ma, zaraz weźmiecie za psychola, nie? Ale Chloe to ma takie małe azjatyckie, nie? A ta ma takie duże, takie po botoksie lekko, nie? Tak bym to powiedział. Coś na B się dzieje.
Przeładowuję.
Przez ścianę mnie przeskanował. To granat, pozdro dla mnie.
Nie. Spike leży na B.
O co chodzi? Skosowali mnie, bo laga miałem.
Został jeden wróg.
Widzieliście to? Ale się dałem. Czemu oni nagle na... Jakby ja nie zauważyłem, kiedy oni w ogóle weszli na tego sajta, nie?
Został jeden gracz.
Porażka trochę. Że nie wolno chodzić na papirosy, bo tam są kamery. A czemu nie możecie iść w inne miejsce na papirosy niż tam, gdzie są kamery? Jeden drugiemu robił, a to ten mem od Gucia, tak? Co przed chwilą o nim opowiadałeś? To ja nie znam się, stary. Znowu mi jakiś pleców zabił. O chuj chodzi w tej grze.
Przez mida mógł przebiec.
Drugi raz.
No, daj mi się przebudować.
Dobra, trzeba tego mida pilnować, bo to dlatego... Znowu raszuję tego mida. Zabiłem ją.
Nice, brawo.
Chyba splantują na A, nie?
Weszli.
Spike podłożony.
Oj.
Nie mogę grać tej gry, bo oni ciągle, nie wiem, jakieś napoty się trafiły, co kampią wszędzie, ja wychylam się i od razu pewien, nie?
Na lewej chyba.
Koniec koszmaru.
I jeden nam idzie.
Odzyskuję.
A.
Ja i ty.
Znaczy B.
Ten, kroki na A.
B.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Spike leży na A.
Dobra. Sunę.
Dobra, idę do was.
Idę przez mida.
Bez znaczenia. Spike na A. Został jeden wróg.
Przeskanował mnie. W mainie siedzi. Patrzcie spajka, nie ma co pikować. Nice. Prawdopodobnie rotacja. A jednak nie.
Nie, nie rotacja, nie rotacja. Fake info, fake info, nie pozdrawiam.
Oj, oj, oj.
No i jak zwykle, nie? Jakby nie to
Potrzebuję kogoś
Dobra, luźna
tarcza, to bym go zabił.
na A.
ręka, luźna ręka.
Podłożony.
Nie napisać tak, nie rozumiem, o co chodzi. Z tym 13 godzin razem.
Mama mówi, że to było nietrafienie w przeciwnika.
A, dobra. Nie, no bodem mu dałem 18. Czyli co on robi? Salty, bo ty wiesz, co się dzieje? Chyba nie wie. To GG. <laughs>
<laughs> O nie, unlucky. Ale ja też nie wiem, jak działają, to luźno.
Ojej. A
<laughs> Ale napisał, że to wina
Ta internet,
internet.
internetu.
no wiadomo.
Dobra, dobra wymówka.
<laughs> A to sorry, nie było tematu, jak to internet.
Dobra wymówka, dobra, ufam ci, ufam ci.
Nie niż tego.
O kurwa.
Dwóch, trzech nam idzie, trzech nam idzie, trzech nam idzie. Jeden jest minus 120, jeden minus 60. Tak szczerze to jedno i zaraz idę po drugie, bo mnie ta gra denerwuje.
Spike leży na środku.
Operator, operator mid. Nie radzę.
Uuu, blisko było, ale ja jestem...
Lubisz ryzykować, lubisz.
Chudy jestem, to mnie ten nie zauważył.
Jesteś.
Lubisz hazard?
No, już masz pewnie piwny brzuszek.
Piwny bebe.
Został jeden wróg.
A.
O, nice.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja odwróciłem uwagę, wiesz, o co chodzi. Zaraz, ale to jak oni przestawią ze sobą.
Ja w tamtej grze to tak ssałem, że ja... Aż mi wstyd było się odzywać.
Mówisz mi, ja też. Teraz śmiesznie gram, to jest lepiej.
Ej, bo dwóch jest na midzie, ja jestem pomiędzy słupkiem i strzelają do mnie z dwóch stron.
A jest operator? Jest operator, czy nie?
Nie mam pojęcia.
Czekaj, czekaj, proszę.
Im robię plecy.
O ja tu mnie sobie. Nikogo nie ma, czysto, czysto, spokojnie.
<laughs>
<laughs>
I co można mainie?
Został jeden gracz.
Nie wiem, jak to grać, jak jestem biedny.
Ej, bo jak wywalimy,
Chyba to wszyscy
No,
jak będzie koniec
zostają.
ciebie, no.
meczu, to co się dzieje?
<laughs> O, jak ja zamykam, to się wywalamy, bez kitu. Dobry plan.
Jak FeeNeeK zamyka, to robimy głosowanie na YouTubie, czy cię wywalamy, tak czy nie.
A da się tu w ogóle tak, jak w CS-ie?
Widzowie zadecydują.
<laughs> Widzowie, zakręcimy kołem fortuny.
<laughs> Koło fortuny.
Idzie, idzie, idzie na blisko. Brawo.
Nie mam broni, muszę... Drużynę, oni tam mają jakąś broń na bank. Ja już chciałem oponenta kosować, nie? Zaraz odczytam, stary.
No jest pierdol.
Dajcie mi też jakąś broń.
<laughs> Dajcie mi za...
No spokojnie, panowie, spokojnie, na czas.
<laughs> Bieda jest.
Ty Mateuszem zostań na spawnie, żebyś się nie wywalił.
<laughs>
Niepotrzebne ci są kit.
Chodźcie tego main. Patrzę okno. W jaki sposób.
Został jeden wróg.
Security, security. Za wami. Boże święty.
To ja jestem
Wszystko pod
Ty
aimbot.
kontrolą.
modliłeś się... Ej, ty modliłeś się do Boga, jak ty strzelałeś?
Wywaliło mnie, to naprawdę... Ej, wywaliło mnie, o co chodzi? Ej, gra troluje.
Został jeden wróg.
I nie chcę, żebym nie zamykał.
Chłopie, pewnie specjalnie się stoisz w miejscu.
Serio mnie wywaliło. Co to w ogóle... Poszło?
O, jeszcze lepiej.
Za dupie jak sam chuj. <laughs>
Muszę się skupić chwilę.
To press spadłem z mapy.
Został jeden gracz.
Nie no. O, o.
Został jeden wróg.
Nie trafiłem z tego. Dobra, zrotujmy może na to B po prostu szybko. A, czyli sprawdzasz kurs, ale nie obstawiasz. Nie kusi cię, stary, żeby obstawić coś tego?
Został jeden gracz.
No, to już trzeba by piersi.
Wrzuć na luz! Został jeden wróg.
Nice, brawo, brawo, panowie.
Ale wiedz, że się uśmiecham.
Ło, trzeba było się trochę na wozie. Wygrywamy to spokojnie.
Ustawiam ciernie.
Ciebie? Kurwa, operatorem na tym idzie.
Ale poleciała ta twoja broń.
No to co, Rakso?
No, jojoj. Można szybkiego zagrać.
A nie!
Tak zwany pewniaczek. No właśnie najgorsze jest, jak ten pewniaczek nie siądzie, nie?
Siema Milo.
Siemano Milo, yo yo.
Yo, yo, yo. Milo, Milo.
How are you today?
No.
Popisałeś. <laughs>
<laughs>
Rakietę. Adios.
A gdzie on jest? Za nami?
Super se.
Granata ci rzuciłem, wariacie.
Został jeden wróg.
No, w niego. Nice.
Ten Feniks to zapomniał strzelać, nie? Chyba. No to dodam cię. Może jeszcze jednego szybkiego zagramy.
Mordkę.
Bo w sumie nie... Kurwa, nie mam co robić z moim życiem.
Morda byko. Na lewej masz Feniksa.
Ciekawe. Ale się wylosowało słabo. Ej, bo mój ziomeczek poszedł na jakąś imprezę i mówił, że jak będzie pijany, to zacznie mi nagrywać głosówki. Zobaczyć, czy mam jakieś głosówki. Nie mam, to znaczy chyba, że nie pił.
Aha, 40 dostał.
Z rokiem 2000...
Ty Milo, ty masz...
Nieprawda.
Ty łygówki na zero zgolone ładnie.
On jest angielski, English.
Na prostego chłopaka. Na prostego chłopaka on ma włoski zgolone.
Wszystkie rakiety wystrzelone.
Ej, jakbym tam skoczył, ale to by było dobre, nie? Znaczy wiadomo, żeby się to nie udało, bo to...
Załatwiłem ich waj.
Został jeden Został jeden gracz.
40.
80.
Brawo.
Nice.
Spokojnie, spokojnie.
O nie.
To zrozumiał?
Ciężko mi to powiedzieć. O, zabił cię.
Weź do prawej. No mówię ci, ty chuju.
Feniks tam jeszcze jest minus 100 jak coś. Minus 100, minus 100, raszuj go.
Przez was zginąłem. Ty ten Milfo to troluje.
<laughs> Milfo.
Cicho. Sej rżnenite.
No.
Why? Camper. Czy z nami zagra?
It's here is help.
Już za stara, za stara, na Milfa.
Nie wiem, w ogóle ta gra jest popsuta, bo ja widziałem, że strzały przeciwnika leciały, a pokazuje, że zero obrażeń dostał.
Został jeden wróg.
Clutch or gay?
Gej.
O, udowodniłeś nam swoją męskość i to, że jesteś hetero.
Wygrywają.
Trup!
O, plecy nam robił jakiś lamus, ale ja go wykraszczaiłem, więc dobry jestem.
Zuzia. Nie odpowiem. To jest niewygodne pytanie.
Spike, ruchy, ruchy!
No to nie wiem, Julka?
Plecy chyba. Nie.
Ruchy, ruchy!
Chodzi ci o malarkę?
Nie, o malarza takiego pewnego. Z Niemiec.
Został jeden wróg.
Alice!
Po pierwsze austriackiego malarza, a nie z Niemiec.
No, austriackiego dokładnie.
To koniec. Spadam stąd.
Austriackiego?
A po <laughs>
Nie wiedziałem, że
Kojarzysz?
australijski? Pozabijać, wiesz?
Joru jest trupem.
Więc spokojnie, spokojnie. Minus 120, ale flamersko.
A powiem ci na przykład tyle, że mam lesbijkę w klasie.
Ruchy, ruchy!
To ty nią jesteś?
Znalazłem Reynę na ucie.
To ostatnio Venom w ogóle ci ten...
Ej, w ogóle jest taka fajna streamerka, taka fajna. I sobie taka fajna, fajna.
Zhakowali konto.
Bym wam podał nazwę, ale nie znam.
Gdzie miałeś ten...
I sobie ostatnio oglądam na Twitchu, jak gotuję i na przykład naczynia myję.
Dajma.
I tak wiecie. O, fajne rzeczy, no.
Wiesz?
Ciekawe bardzo. Tu Reyna będzie.
Spike leży na A.
Nie wiem, minus 95 jest, zostało jej 65 życia. 55, sorry, wyższa matematyka to jest.
Super, okej.
I ta ma, nie?
Spike podłożony.
A znasz ją?
Muszę lecieć!
Czy nie znasz jej? Ale wiesz, że ma argumenty. Bo po prostu zdajesz się na moje wyczucie.
Przeładowuję.
Ej, ty jesteś zwalony, po co mi to rzucasz pod nogi?
Frajersko zagrałem.
Ty rozumiesz, że ja to sobie rzuciłem, a ty w to biegłeś?
Tak i kurde.
W ogóle za zdjęcie.
I wywalasz kika dostajesz.
Strasznie creepy wygląda, nie? To ładne.
Kika na walenie.
Ale to
Ok.
Znaczy kika na robienie sobie parkour, ale dobra.
<laughs> wygląda jak jakiś horror, nie? Ona siedziała z Jasperem. Myślę, że to jest, nie wiem, nie bez
Rejs.
Muszę lecieć!
powodu. Dobra, trzeba się skupić i tutaj teamek wykierować, bo chłopaki sobie nie radzą beze mnie.
Padam stąd!
Z gąbką. Żartuję, wodą, mydła nie używam.
Dużo, dużo, dużo.
No chyba są na jeden numerem, nie jestem.
No, chyba nawet kilku jest na nie jeden. No i przegrana runda.
No.
Obejrzysz o z gali?
Precz!
Czekaj. Nie wiem, skąd on do mnie strzelał, tak szczerze, nie mam pojęcia. Ziomek się na jakiejś lodówce chyba schował i zaczął do mnie strzelać.
A, paru, dużo.
Ale to chyba nie jest ten Ali.
Muszę lecieć!
Na?
Uwaga!
Nie wiem, nie zdążyłem się ten.
Plantują. Minigame.
Nie mam pojęcia, jak miałem to inaczej ugrać. To po prostu jest przegrana runda. Starałem się. Ta pokazuje rowery?
Nieźle.
Dobra, FF. Jak pokazuje rowery? To nie ten Ali, dobra. <laughs> Idę sobie do następnego. Miał być dłużej stream, ale psycha siada.